Ogóreczek po 3 dniach. Takie smakołyki na gorący dzień. Robi robotę. No i się podkisił trochę. 3 dni w kamionce i już mamy wczesnego kiszonego w kamionce. To są ogóreczki. 3 dni w kamionce. Według mojego przepisu. Zostaw łapkę i subika. Dobre do kanapek, dobre do galaretki. Dobre do pasztetu. Dobre do kaszanki. I mają moc chrzanu, czosnku i soli. Nie to co te sklepowe. Pełen przepis na mojej stronie Google, YouTube.